Wyobraźmy sobie świat, no, świat bez państwa, jakie znamy.
Mhm.
Bez policji, bez jednego prawa dla wszystkich, bez podatków, które idą do jednego centralnego budżetu.
Mhm. Brzmi jak chaos.
Trochę tak, prawda? A jednak Europa przez setki lat tak właśnie funkcjonowała. Dzisiaj zanurzamy się w średniowiecze, żeby zrozumieć jego, powiedzmy, system operacyjny, feudalizm. Spróbujemy rozgryźć, jak zorganizowane było życie, kto tak naprawdę miał władzę i jak z tego, no, z tego układu narodziły się fundamenty dzisiejszych państw.
Dokładnie. A kluczem do zrozumienia tego wszystkiego nie są, wiesz, tylko bitwy i zamki, chociaż o nich też sobie powiemy.
Jasne?
Kluczem są relacje międzyludzkie. Feudalizm to przede wszystkim sieć takich osobistych przysiąg, lojalności, zależności. Spróbujemy to dzisiaj rozebrać na części i zobaczyć, co tam w środku tak naprawdę tykało.
Super.
A patrząc na Francję, Anglię, Niemcy czy Włochy, zobaczymy, że ten sam system mógł działać na cztery y, zupełnie różne sposoby.
Okej, to zacznijmy od samych podstaw. Wszyscy gdzieś tam w szkole słyszeliśmy o feudalizmie jako systemie opartym na ziemi, ale mam wrażenie, że często umyka to, że to była przede wszystkim sieć osobistych powiązań. Jak to dokładnie działało? Kto komu co obiecywał?
To jest świetne pytanie, bo dotyka samego sedna. Wyobraź sobie króla. Teoretycznie jest właścicielem całej ziemi w kraju.
Teoretycznie.
No właśnie, ale to tak, jakbyś był właścicielem firmy z tysiącami oddziałów, ale bez żadnych menedżerów.
Nie do ogarnięcia.
No nie da rady. Co więc robi? Wynajmuje ogromne połacie ziemi, czyli lenno, swoim najbardziej zaufanym ludziom. Książątom, hrabiom. Ten, kto nadaje ziemię, to jest senior, a ten, kto ją otrzymuje, to wasal.
Czyli to była w zasadzie taka transakcja wiązana. Ziemia za usługi.
Coś znacznie, znacznie więcej. To nie była zwykła transakcja. To był niemal święty pakt, przypieczętowany bardzo uroczystą ceremonią.
Aha.
Wasal klękał przed seniorem, składał swoje dłonie w jego dłonie i przysięgał mu wierność i pomoc wojskową, na śmierć i życie. To był właśnie hołd.
A w zamian?
W zamian senior wręczał mu symbol władzy nad tym lennem. To mogła być włócznia, chorągiewie, czasem po prostu grudka ziemi. To była inwestytura. To tworzyło, wiesz, niewiarygodnie silną, osobistą więź.
I z tych więzi powstała ta słynna drabina feudalna.
Tak, to jest dobre określenie. Albo piramida, może nawet lepiej to sobie tak wyobrazić.
Piramida, okej.
Na samym szczycie jest król, suzeren, czyli najwyższy senior. Pod nim jego bezpośredni wasale, czyli ta elita, książęta, hrabiowie.
Mhm.
Ale tu dopiero zaczyna się zabawa, bo oni Sami stawali się seniorami, dzielili te swoje ogromne lenna na mniejsze i nadawali je rycerzom niższej rangi, którzy z kolei stawali się ich wasalami i tak dalej, i tak dalej.
A chłopi? Gdzie oni byli w tym wszystkim?
A chłopi byli na samym dole, zupełnie poza tą drabiną. Po prostu pracowali na ziemi należącej do tych wszystkich panów.
Chwila, chwila, bo wspomniałaś o różnicach. We Francji, o ile pamiętam, była zasada wasal mojego wasala nie jest moim wasalem.
Dokładnie.
Co to właściwie znaczyło, że jakiś prosty rycerz był lojalny tylko swojemu baronowi, a królowi już nie? Mógł legalnie zignorować rozkaz króla, bo jego, no wiesz, bezpośredni szef mu nie kazał.
Tak.
To brzmi jak przepis na państwo, które nie ma prawa działać.
I dokładnie tak przez długi czas było. To jest właśnie klucz do zrozumienia słabości pierwszych królów Francji. Ich realna władza sięgała tylko do ich bezpośrednich wasali, dlatego Francja była zlepkiem niemal niezależnych państwewek.
Niesamowite. A w Anglii?
A w Anglii kompletnie inaczej. Po tym jak w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku podbił ją Wilhelm Zdobywca, wprowadził żelazną zasadę. Wszyscy, od potężnego barona po ostatniego rycerza, musieli przysięgać wierność bezpośrednio jemu, królowi.
Aha, czyli od razu budował silną władzę centralną.
Od samego początku. To dało fundament pod znacznie silniejsze państwo.
Rozumiem. A u nas w Polsce?
U nas było prościej, ten system lenny nie był aż tak rozbudowany. Istniał w zasadzie tylko jeden szczebel zależności. Możni byli wasalami bezpośrednio władcy.
Okej, czyli mamy tę drabinę władzy, gdzie każdy komuś podlega. Ale ona dotyczyła głównie rycerzy, prawda? A gdzie w tym wszystkim byli, no, zwykli ludzie, cała reszta. Jak oni się w to wpasowywali?
Trafiłeś w sedno. Średniowieczne społeczeństwo postrzegano jak taki organizm, gdzie każdy ma swoje z góry przypisane zadanie.
Aha.
Idealnie oddaje to takie powiedzenie z epoki. Jedni się modlą, drudzy walczą, a inni pracują. To jest definicja trzech stanów.
Czyli duchowieństwo, rycerstwo i...
Cała reszta.
Właśnie tak. Pierwszy stan – duchowieństwo. Mieli dbać o zbawienie wszystkich. Mieli własne sądy, własną hierarchię z papieżem na czele i, co tu dużo mówić, ogromny autorytet. Byli też intelektualną elitą, prowadzili szkoły, doradzali królom.
Okej, ci, co się modlą. Potem drugi stan, rycerstwo, obrońcy. Ich życiem była walka, a kierował nimi ten słynny etos. Odwaga, honor, wierność Panu. No i wreszcie stan trzeci, najliczniejszy. Ci, którzy pracowali.
Chłopi, rzemieślnicy.
Głównie chłopi przywiązani do ziemi, ale też właśnie rzemieślnicy i kupce w miastach. Ich zadaniem było po prostu wyżywić i utrzymać te dwa pozostałe stany.
A propos miast, wspominasz o mieszczanach, mam wrażenie, że oni trochę do tego schematu nie pasują. Rycerz miał ziemię, chłop na niej pracował, a mieszczanin miał, no, Pieniądze.
I to był ten element, który psuł cały system. Mieszczanie byli jak taki glitch w Matrix, wiesz?
Haha, dobre porównanie.
Teoretycznie należeli do stanu pracującego, ale dzięki handlowi, rzemiosłu potrafili zgromadzić fortuny większe niż niejeden rycerz. To budziło ogromną zawiść.
Wyobrażam sobie.
Pomyśl, jesteś rycerzem z wielkim nazwiskiem, ale pustą kiesą, a obok ciebie przechodzi kupiec w stroju, na który ciebie po prostu nie stać.
Musiało boleć.
Dlatego wydawano nawet specjalne prawa, które zakazywały mieszczanom noszenia futer czy jedwabi, żeby znali swoje miejsce. To oczywiście nic nie dawało.
Czyli przynależność do stanu to był w zasadzie wyrok na całe życie. Urodziłeś się chłopem, umierałeś chłopem.
Zasadniczo tak. Była dziedziczna. Rycerza rodził się rycerzem. Jedynym, chociaż bardzo trudnym sposobem na awans społeczny była kariera duchowna.
Aha.
Teoretycznie syn chłopa mógł zostać biskupem, ale w praktyce najwyższe stanowiska kościelne i tak były zarezerwowane dla synów zmożnych rodów.
Wiesz, to wszystko brzmi jak niezwykle kruchy system. Wystarczy jeden ambitny książę, jeden słaby król. I cała ta piramida mogła się zawalić. Czy faktycznie dochodziło do takich sytuacji, że król był tylko figurantem we własnym państwie?
Notorycznie. To zjawisko nazywamy rozdrobnieniem feudalnym. Władza króla stawała się mm, iluzoryczna. Każdy potężny wasal na swoim terenie był panem i władcą.
Robił co chciał.
Dokładnie. Bił własną monetę, ustanawiał własne prawa, a co najgorsze, prowadził tak zwane wojny prywatne ze swoimi sąsiadami. Dla zwykłych ludzi to był koszmar. Drogi nie były bezpieczne, wsie regularnie plądrowano.
Kompletna anarchia. To jakim cudem udało się z tego wyjść? Ktoś w końcu musiał uderzyć pięścią w stół.
Tym kimś byli właśnie królowie. Ale nie zrobili tego sami.
Znaleźli sojuszników.
Tak, w pewnym momencie ten chaos zaczął przeszkadzać wszystkim. Kościołowi, który chciał pokoju, miastom, które chciały bezpiecznie handlować, no i samym chłopom. Królowie wyczuli swoją szansę i rozpoczęli proces centralizacji, czyli powolnego odbierania władzy tym lokalnym panom i skupiania jej w swoich rękach.
Czyli sojusz tronu z ołtarzem?
I z mieszczaństwem.
Dokładnie tak.
Do tego zaczęli zatrudniać wykształconych prawników, legistów, którzy pomagali im tworzyć jedno prawo dla całego królestwa, a co najważniejsze, zaczęli zwoływać przedstawicieli wszystkich trzech stanów, żeby zyskać ich poparcie i pieniądze.
I tak narodziły się parlamenty?
Zalążki parlamentów, tak zwane reprezentacje stanowe, a państwo przekształciło się w monarchię stanową.
No dobrze, to wszystko teoria.
A jak to wyglądało w praktyce? Mówiłaś, że Francja i Anglia to dwa kompletnie różne modele dochodzenia do silnego państwa.
Idealne przykłady. We Francji zaczęło się od króla tak słabego, że aż śmiesznego, Hugo Capet, pierwszy z dynastii Kapetyngów. Został wybrany na króla właśnie dlatego, że inni książęta uznali, że będzie kompletnie nieszkodliwy.
Czyli wybrali najsłabszego, żeby mieć spokój.
Dokładnie. Kontrolował tylko taki mały skrawek ziemi wokół Paryża.
A jednak to jego dynastia zbudowała potęgę Francji. Jak?
Jak? Cierpliwością i sprytem. Pokolenie za pokoleniem, krok po kroku, jego następcy powiększali swoją domenię królewską, czyli tę ziemię pod ich bezpośrednią kontrolą. A to przez małżeństwa, a to konfiskując lenna nieposłusznym wasalom.
Ktoś w końcu musiał zrobić ten decydujący krok.
Przełomem był Filip drugi August. Na początku trzynastego wieku w spektakularnej bitwie pod Bouvines pokonał koalicję angielsko-niemiecką i odebrał Anglikom prawie wszystkie ich ziemie we Francji.
A potem był ten słynny Ludwik dziewiąty Święty, który podobno sądził ludzi pod dębem.
I ten obrazek króla siedzącego pod dębem to nie jest tylko legenda. Ludwik dziewiąty naprawdę starał się być dostępny dla swoich poddanych. To budowało jego autorytet w sposób, jakiego żaden dekret nie mógł zapewnić. Ludzie zaczęli wierzyć, że król jest źródłem sprawiedliwości.
Czyli to była rewolucja w myśleniu?
Ogromna. A jego wnuk Filip czwarty Piękny poszedł o krok dalej. W sporze z papieżem, żeby pokazać swoją siłę, w tysiąc trzysta drugim roku zwołał przedstawicieli wszystkich trzech stanów. I tak narodziły się francuskie Stany Generalne.
Czyli we Francji parlament był narzędziem w rękach króla, służył do umacniania władzy. A w Anglii, jak rozumiem, było na odwrót.
Dokładnie. Tam parlament narodził się z buntu przeciwko królowi. Pamiętasz Wilhelma Zdobywcę? On od razu ustawił silną władzę.
Mhm.
Dowodem na to jest jego Domesday Book, czyli Księga Sądu Ostatecznego. To był spis absolutnie każdej wioski, każdego pługa i każdej krowy w Anglii. Wszystko na potrzeby podatków. Niewiarygodne narzędzie kontroli jak na jedenasty wiek.
Ale ta silna władza w końcu trafiła na słabego króla, Jan bez ziemi.
Jan był katastrofą. Przegrał wojnę z Francją, stracił ziemię, a na wojnę potrzebował pieniędzy. Zaczął więc wyciskać ze swoich poddanych absurdalne podatki. No i miarka się przebrała. Możni się zbuntowali.
I wtedy, w tysiąc dwieście piętnastym roku, zmusili go do podpisania Wielkiej Karty Swobód Magna Charta Libertatum. Czyli to jest ten moment, kiedy po raz pierwszy ktoś mówi królowi: hej, twoja władza też ma jakieś granice.
To jest absolutny kamień węgielny europejskiej wolności. Karta wprowadzała dwie rewolucyjne zasady. Po pierwsze, Król nie może nakładać nowych podatków bez zgody Rady Królestwa. Koniec z samowolką finansową.
A druga?
A druga, może nawet ważniejsza, nikogo nie można uwięzić ani ukarać bez wyroku sądu. To jest fundament prawa do sprawiedliwego procesu, który mamy do dziś.
A z tej Rady Królestwa narodził się parlament.
Tak. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku podczas kolejnego buntu po raz pierwszy zaproszono do niej nie tylko baronów, ale też przedstawicieli rycerstwa i miast. To był początek angielskiego parlamentu. Z czasem podzielił się on na Izbę Lordów i Izbę Gmin.
Czyli w Anglii parlament był partnerem i hamulcem dla króla.
Właśnie.
A w Niemczech i we Włoszech poszli w zupełnie inną stronę. Zamiast budować silne państwo, wszystko się tam, mówiąc kolokwialnie, rozsypało.
To świetne podsumowanie. W Niemczech, czyli w Świętym Cesarstwie Rzymskim, cesarze bardziej interesowali się podbojem bogatych Włoch niż pilnowaniem porządku u siebie. Słynny Fryderyk pierwszy Barbarossa latami walczył z włoskimi miastami, które zrzeszyły się w Lidze Lombardzkiej i ostatecznie przegrał.
A jego wnuk, Fryderyk drugi, podobno był geniuszem, ale dla Niemiec okazał się katastrofą.
Fryderyk drugi był fascynującą postacią. Mówił w sześciu językach, był naukowcem, ale wychował się na Sycylii i kochał swój dwór w Palermo. Niemcy go po prostu nudziły.
I co zrobił?
Żeby mieć święty spokój i móc rządzić z południa, rozdawał niemieckim książętom przywileje na lewo i prawo. Czynił ich praktycznie niezależnymi władcami.
Jaki był skutek?
Po jego śmierci władza cesarska w Niemczech zanikła na tak długo, że ten okres nazwano Wielkim Bezkrólewiem. Niemcy na setki lat pozostały rozbite na małe państwewka.
A Włochy?
Tam też nie było jednego króla.
We Włochach siłą stały się miasta. Republiki miejskie, takie jak Wenecja, Genua czy Florencja, były jak korporacje, które zdobyły niepodległość.
Czyli wykorzystały spór cesarza z papieżem? Dokładnie. Stały się niezależnymi państwami miastami, rządzone przez bogatych kupców, prowadziły własne wojny, budowały imperia handlowe. Wenecja kontrolowała handel na całym Morzu Śródziemnym. To był zupełnie inny model rozwoju.
Niesamowite, jak różne drogi mogły obrać kraje w tej samej epoce. Mamy więc budowę silnej władzy we Francji i Anglii, postępujący rozpad w Niemczech i potęgę miast we Włoszech. Ale mimo wszystko czuć, że to była jedna cywilizacja.
Zdecydowanie. Łączyła ich wspólna religia, łacina jako język nauki, podobna struktura społeczna, no i ten sam system lenny. I co najważniejsze, we wszystkich tych miejscach, choć w różnym tempie, rodziła się idea, że władza musi jakoś współpracować z poddanym.
Gdybyśmy mieli komuś w, powiedzmy trzydzieści sekund wyjaśnić, co było najważniejsze w tym całym feudalizmie i co z niego zostało do dziś, to co by to było? Chodziło tylko o ziemię czy o coś głębszego?
O coś znacznie głębszego.
Po pierwsze, to była próba odbudowy porządku po chaosie, oparta na osobistej lojalności. Po drugie, to był świat sztywnych podziałów, gdzie każdy miał swoje miejsce. A po trzecie, co najważniejsze dla nas, to właśnie z buntu przeciwko nadużyciom tej władzy narodziły się fundamenty naszej wolności.
Najważniejsze punkty do zapamiętania to:
Poproszę.
po pierwsze, feudalizm, system oparty na więzi senior-wasal, ziemia za wierność. Po drugie, trzy stany, jasny podział na duchowieństwo, rycerstwo i stan trzeci. Po trzecie, rozdrobnienie kontra centralizacja, czyli ta wieczna walka lokalnych panów z królami o władzę.
Okej.
Dalej, monarchia stanowa, czyli król rządzący we współpracy z parlamentem. No i dwie kluczowe daty. tysiąc dwieście piętnasty rok, Wielka Karta Swobód w Anglii, która ograniczyła władzę króla. I tysiąc trzysta drugi rok, gdy narodziły się Stany Generalne we Francji, pokazując, że głos poddanych zaczyna się liczyć. Bez wyroku sądu i że władza nie może nakładać podatków bez zgody obywateli. Jak to możliwe, że zasady wywalczone przez grupę zbuntowanych baronów osiemset lat temu są do dziś fundamentem praw, o które wciąż musimy walczyć w naszych nowoczesnych społeczeństwach?